Klasycznie zaczyna się od płaczu, ale może, może jeszcze się uda. Najgorsze jest to, że Mila czasami jak widzi psa, to, to niestety szczeka ze strachu i jak mały śpi, to go budzi. Natomiast on i tak rzadko śpi na tych spacerach na razie, więc można powiedzieć, że jeszcze tego nie odczuwamy. Ale najgorzej będzie, jak on zaśnie, a ona zrobi awanturę, no to wtedy trzeba go usypiać od nowa. Więc na razie mama buja, ja trzymam psa, <laughs> no i spróbujemy. Spacer jak to spacer, za każdym razem podobnie to wychodzi. Szuszasz? Dobra, walczymy. Jak się kończy ostatnio spacer? Tym, że <laughs> Zuzia prowadzi wózek, ja trzymam psa, a młody królewicz na rękach. Jak jest faza na trzymanie na rączkach, to jest faza na rączki.
I tak.
Leżenie, czy to łóżeczko, czy przewijak, czy mata, to tak średnio, ale na rączkach to od razu jest spokój.
Takie spacerki właśnie. Chwilę się nakarmił, chwilę poleżał, ale zaraz znowu był krzyk. A teraz już by pogadał. Teraz już agu. Agu, na rączkach to jest agu.
Czy myślisz, że na wakacjach będzie cały czas chciał być na rączkach?
Tak, i myślę, że przez to będziemy mieli fajne znaki opalenizny. Takie, wiesz, dziecko przyklejone na brzuchu. <laughs> Ale też trzeba będzie go chować, więc będziemy, ja to będę cały czas w cieniu i tak. Ja i tak siedzę zawsze w cieniu, więc będziemy razem w cieniu.
No, na rączkach to złoty chłopak. Jeszcze coś tam pogadasz.
No.
Co to za kapitan na łodzi? No, ale byłaś całkiem dzielna z psami. W końcu udało się usiąść. Przyjemnie. I jest spokojnie, jest cicho.
Bo jest rano, tak, ludzie jeszcze śpią.
No. I dziecko nie płacze.
Bo ma zatkaną buzię cyckiem.
<laughs> No i dobrze, może tak, może tak trzeba, może on tego potrzebuje. Może on krzyczał tak naprawdę, mamo, daj, daj.
Tak, tylko jadł dosłownie dziesięć minut temu, jak kupowałeś chleb.
Może, może nie jadł, może pił. Moi drodzy, oficjalnie babcia wróciła do domu, w sensie do siebie, pojechała już. Została u nas aż do poniedziałku. Dzisiaj mamy poniedziałek, godzinę dwunastą. I nie wiem, czy to jest zbieg okoliczności, ale po prostu od czasu podcięcia wędzidełka, czyli mija już dzisiaj piąt, piąty dzień chyba, bo byliśmy w środę, to jest w ogóle inny bobas. Nie wiem, czy to się zgrało w czasie ze skokiem rozwojowym i on zaczął po prostu widzieć różne rzeczy, ale od tych kilku dni po prostu jego każde okno to jest faktycznie takim, taką interakcją, że on na nas patrzy. W ogóle mam wrażenie, że się zaczął dużo więcej uśmiechać, że nas zaczął chyba widzieć i po prostu teraz to jest niebo a ziemia. Jakby te pierwsze dwa tygodnie były super luz, bo faktycznie dziecko tylko spało, jadło, spało. I tak, tak było. Potem kolejne dwa były cięższe i on dużo płakał i trzy, no trzy.
Kolejne cztery były cięższe. Sześć tygodni on ma ponad.
No dobra, to trzy mniej więcej, nie demonizuj.
No.
Trzy tygodnie były takie, że faktycznie dużo płakał I jego, Jezu, jak to się nazywało? Jakie okna? A okna aktywności były takie, że po prostu całe były przez, przepłakane i noszone na rękach, żeby usnął. A od pięciu dni jest po prostu super. W sensie, no jakby zaczynam czuć, że masz interakcję jakąś z dzieckiem, on nie płacze za każdym razem i naprawdę, no nie wiem, jakby to tak miało wyglądać kolejne tygodnie, to super, nie? To fajne doświadczenie, bo po prostu jest radość teraz cały czas z tego, że, że on po prostu ci zaczął dostrzegać i reagować, uśmiechać się. W kąpieli to jest w ogóle chyba najszczęśliwszy na świecie. Teraz ostatnie dni to w ogóle bardzo dobrze usypiał. Teraz jak była babcia, to babcia go tak ululała, że on każdego dnia praktycznie był spokojny.
Babcia.
Robił te drzemki zgodnie z jakimiś harmonogramami. W ogóle wszystko było cacy.
Może nie aż tak, ale, ale miał długo pierwszy raz.
No dobra, ale w porównaniu, w porównaniu do tego, co było, no to to jest, to jest w ogóle...
To jest aniołek. Nie wolno chwalić dziecka, ale musimy.
No nie wolno, trzeba powiedzieć, żeby nie było potem, że to jest tylko źle albo tylko dobrze. Nie, no jest różnie. Czasem jeden tydzień jest dobry, czasem drugi jest gorszy. A wiecie, no jakby wy widzicie tylko jakieś urywki tego dnia, tygodnia, czasem z całego tygodnia mamy dwadzieścia minut materiału, więc naprawdę tego nie jest dużo. Jakby w skali dnia dzieje się bardzo dużo rzeczy i tak samo jak, nie wiem, znacie kogoś z dziećmi czy coś, to, to też niekoniecznie wam opowiedzą każdą godzinę, jak to wyglądało, tylko czasem się odniesiesz do tych na przykład największych emocji, czyli na przykład, nie wiem, tego najgorszego dnia albo tego najlepszego dnia, takie wiecie, skrajne gdzieś emocje często się tymi bardziej dzielisz, a taki ogólny obraz często się zamywa, więc miejcie też świadomość, że to po prostu jest różne, to jest tylko krótki wyrywek dnia, natomiast ogółem podsumowując, tak jak kolej, poprzednie tygodnie były ciężkie, te zapowiadają się nieźle i jak to się utrzyma, no to, to super, to by było super, nie mamy?
Tak. Byłoby najlepiej. Oby tylko, obym tylko ja tak potrafiła go uspać jak babcia, tak?
No nie wiem, to trzeba chyba mieć trochę doświadczenia.
To trzeba mieć witaminę B. Tak? Wiem, że tak ci nie powinnam nosić, ale ty tak lubisz czasami sobie na pion. A, a już jestem teraz bardzo śpiący i tak, jak na to, jak bardzo jest śpiący, to to, że nie płacze, tylko bardziej się rozgląda, to jest naprawdę spoko.
Odnośnie lekarzy, tak, podejrzewam, że też nie każdy ogląda wszystkie filmy, więc wy nie wiecie, bo czasami się pojawiają komentarze, o idźcie do fizjoterapeuty, idźcie do osteopaty, idźcie do neurologopedy. My już u tych wszystkich lekarzy byliśmy, plus jeszcze macie często opóźnienie w filmikach tydzień czy dwa, bo my nie mamy czasu po prostu czasami tego przygotować, zmontować. Więc tak, byliśmy u wszystkich lekarzy, wszystko konsultujemy z różnymi lekarzami, ze specjalistami. Z tego co wiem, pytaliśmy w naszych rodzinach, to mało kto w ogóle był u tylu lekarzy na różnych konsultacjach, żeby każdy aspekt zdrowia sprawdzić, przejrzeć. Więc my jesteśmy na bieżąco z nimi, rozmawiamy.
Teraz mamy kolejne wizyty dzisiaj neurologopedy, żeby sprawdzili co i jak po tym wędzidełku. Na razie z tego, co obserwujemy, to jest dużo lepiej, przede wszystkim w jego zachowaniu, ale mówię, nie wiem, może to się zbiegło w czasie po prostu i jakoś dobrze wyszło. Idziemy na konsultację, przejrzeć, robimy cały czas ćwiczenia, których wam nie pokazujemy. To pięć razy dziennie po prostu w buzi trzeba tam ponaciskać bardzo boleśnie niestety dziecku, żeby...
Znaczy boleśnie dlatego, że tam ma bliznę po prostu, ale normalnie nie powinno go to boleć, ale przez to, że tam jeszcze jest rana lekka, no to wiadomo, że boli, jak, jak w szczepionkę by ktoś walnął.
Znaczy no boleśnie, no. No, no tak, bo go boli. No właśnie, jakby ktoś walnął w szczepionkę, też by bolało. No więc tam dbamy o to, żeby po prostu samo podcięcie to jest, to, to nic nie, do koń-, to nie, do, nie daje do końca efektów, tylko jakby ten trening i ćwiczenia później, więc to też robimy cały czas. No i też mamy oczywiście umówione już kolejne wizyty u pediatry w kolejnych tygodniach, chyba nawet w przyszłym tygodniu i tam będziemy też robić szczepienia.
W tym tygodniu.
W tym tygodniu już mamy. A, no to już za dwa dni mamy w sumie wszystkie szczepienia umówione małego. O, no właśnie, bo to wielka teraz, wielka drama w komentarzach, jak wy możecie lecieć z dzieckiem do Tajlandii, jak on ma dwa miesiące. Nie wiem, co dokładnie, jakie słowa padły, ale my nie lecimy do Tajlandii teraz za tydzień i komentarze typu, że trzeba najpierw zaszczepić dziecko, bo odporność, to też wiemy, jakby to też mamy już umówione właśnie za dwa dni. Wy materiał pewnie zobaczycie za kolejne dwa tygodnie czy dziesięć dni, to on już będzie dawno po szczepieniach, dawno będzie zaobserwowany, będziemy po czterech różnych innych konsultacjach i plus nie lecimy do Tajlandii, to też jest <laughs> istotne.
Plus nie lecimy do Tajlandii teraz.
To, tak, jak rozmawialiśmy o Tajlandii, to jeśli w ogóle, i to, to będziemy lecieć jak za, nie wiem, najwcześniej za pół roku, jak on będzie miał, nie wiem, osiem czy dziewięć miesięcy, gdzie, gdzie najpierw chcemy to przetestować na krótszym wyjeździe i polecieć lotem, który trwa godzinę czterdzieści do cywilizowanego, rozwiniętego kraju, do jak najlepszego hotelu, czyli być głównie w hotelu po prostu, najlepiej takim, który ma duży teren, żebyśmy mogli tam jeździć z wózkiem, żeby były, żeby nie było takiego hałasu, żeby był spokojny, żeby miał ogrody, żebyśmy mogli sobie po prostu w naturze z nim spędzić czas.
Do Tajlandii lecimy za pół roku, jeśli w ogóle.
By lot, który trwa półtorej godziny, a nie dziesięć z przesiadkami, co, co niektórzy, jak te przesiadki, jak wy to będziecie żyć? No nie, no chcemy pojechać taki lot, który by był jak najkrótszy, żeby sprawdzić w Europie. Wszystko skonsultujemy z pediatrą i innymi specjalistami, który, co już robiliśmy. Wszystkie szczepienia zrobimy. Szukamy hotelu, który ma obok jak najbliżej jakiś szpital, żeby to były właśnie kraje cywilizowane, które faktycznie opiekę zdrowotną mają na wysokim poziomie. Wszystkie jakieś nawet niewymagane szczepienia, inne rzeczy, leki, wszystkie z pediatrą też już ustaliliśmy, co powinniśmy wziąć, co powinniśmy przygotować, na co zwrócić uwagę, więc to też byśmy robili. Dlaczego też lecimy dopiero jeśli byśmy lecieli, to jest początek października, gdzie właśnie dziecko już tam przechodzi te pierwsze trzy miesiące, łapie tą odporność, po prostu zweryfikujemy, jak się czuje po szczepieniach, plus temperatury są wtedy niższe, bo jest, nie wiem, dwadzieścia stopni tak jak u nas i wtedy też to inaczej się przeżywa. Więc tak, jakby bierzemy pod uwagę bardzo wiele aspektów, o których czasami wplatając jakieś jedno słowo, zdanie, e, mogliśmy nie powiedzieć, więc to też nie jest tak. Plus ja się domyślam, że nie każdy wszystko ogląda i pomijacie czasami różne Kwestie i ciężko się czasami odnieść i mieć pełen obraz sytuacji, więc jest to normalne, ale was uświadamiamy, że my naprawdę konsultujemy te wszystkie decyzje z lekarzami, z wieloma specjalistami i wszystko jakby planujemy i nie lecimy za tydzień do Tajlandii. <laughs> Nie wiem, skąd to się wzięło. Może coś faktycznie ktoś z nas powiedział i zostało źle zrozumiane, ale nie, jeśli polecimy, polecimy jak będzie miało około trzech miesięcy na siedmiodniowe, sześciodniowe takie wakacje, po prostu all inclusive do jakichś najlepszych hoteli, po prostu jakie są tutaj blisko przy Morzu Śródziemnym, by były po prostu jak najlepsze, żeby transfer lotniskowy na przykład był jak najkrótszy, żeby też od razu jakby już być w hotelu, a nie jechać, nie wiem, przez pół wyspy, czy wziąć właśnie samochód z fotelikiem, żeby go dowieźć bezpiecznie. Jakby wszystko to bierzemy pod uwagę i będziemy to planować rozsądnie, a nie wsiądziemy chorować na co wy tam, na dengę, dengę w Tajlandii. No nie, no nie będziemy lecieć do Tajlandii, więc na spokojnie, na spokojnie. Wszystko przemyślimy, skonsultujemy i zobaczymy, podejmiemy decyzję pewnie z własną intuicją i rekomendacjami lekarzy. No i zobaczymy. No, a na ten moment idziemy szuszyć, bujać. W sumie ostatnio już mniej bujamy, bo zaczął zasypiać, nawet jak mniej bujamy. Kombinujemy, testujemy, co działa, co nie działa, wprowadzamy jakieś nowe rzeczy. On się cały czas rozwija, więc też cały czas się dostosowujemy do tego. Jednocześnie się uczymy i jest to super czas. Więc teraz lecimy do małego, bo naprawdę trzeba z nim pogadać, a jeszcze wieczorem zrobić e, kąpiel niedźwiadka. Najfajniejsza, to jego ulubiona atrakcja.
Dziuś czy laleczka, taki mały, tyci, tyci, cały świat się nim zachwyci. Cały świat się nim zachwyci. Tak, tak, mówią siostra z bratem. On też się zachwyci światem.
Cześć mama.
Jagienka i wanienka. W wanience jest Jagienka. Uff. Dzień dobry, moi drodzy. Witam się z wami, bo kilka dni mam wrażenie nie gadałam do kamery, ale to dlatego, że mieliśmy gości, to znaczy gościa, babcia przyjechała do małego, bo też widziałam, była jakaś dyskusja w komentarzach o tym, gdzie są dziadkowie. No dziadków po prostu nie pokazujemy na kamerze, ale ostatnie w sumie trzy tygodnie, co weekend była albo babcia Mateusza, w sensie babcia, w sensie mama Mateusza, albo moi rodzice byli na weekend i tak za każdym razem coś tam mogliśmy sobie w weekend porobić, ale jednocześnie to nie jest tak, że my wychodzimy na cały dzień, bo z drugiej strony była dyskusja, że dziecko potrzebuje spokoju, dlaczego my cały czas gdzieś z nim chodzimy, albo po restauracjach, albo coś tam. Jak my gdzieś z nim idziemy, to jest maksymalnie na godzinę w ciągu dnia, raz w tygodniu, więc też jakby dużo tłumaczenia się, mam wrażenie, jest potrzebne, ale nie chcę nigdy tego robić w komentarzach, a z drugiej strony wiem, że jak to powiem tutaj, to i tak jak w innym odcinku coś pokażę, to zaraz będzie coś innego, że jest problemem, bo się nie wytłumaczę ze wszystkiego. Pamiętajcie po prostu, że widzicie tylko dosłownie maleńkie urywki z naszego dnia i z naszego tygodnia, bo nawet no mówię, nie mam kiedy nagrywać, nie mam kiedy pokazać, bo cały czas ktoś jest na moich rączkach, ale teraz udało się mi go położyć do spania. Zobaczymy na jak długo, bo raczej ostatnio w moim wykonaniu drzemki ma półgodzinne, maksymalnie czterdziestominutowe, chociaż wczoraj udało się odłożyć go na godzinę. Jak przyszła babcia, Babcia dwa dni z rzędu położyła go na raz dziennie, poszła z nim, w sensie raz poszła z nim na dwugodzinny spacer, raz odłożyła go o godzinie dziesiątej rano na drzemkę na dwie godziny. To był w ogóle... Wysprzątałam cały dom, przysięgam. Powinnam wtedy spać, wyspać się, a zamiast tego stwierdziłam, że zrobię to, co mnie wkurza, czyli <laughs> zmyłam okna, zmyłam jakieś tłuszcze na okapie, zmyłam łazienkę, kible, po prostu wszystkie jakieś takie zakamarki, które były, bo u nas w domu jest czysto, tak jest ogarnięte z wierzchu, ale jak, jakby ja mam coś takiego, że ja widzę brud tak jakby taki głębszy. Mi nie przeszkadza, że coś leży nie na swoim miejscu, mi bardziej przeszkadza, jak widzę, nie wiem, kurz, jakieś zacieki, jakieś takie rzeczy, więc idealnie się z Mateuszem zgrywamy, bo on nie lubi rzeczy, jak są nie na swoim miejscu, a ja nie lubię brudu takiego, wiecie, kurzu, zacieków, jakiegoś mydła, jakichś takich rzeczy. Więc no, tu mamy idealny po prostu, idealny deal, więc raz na kilka tygodni, czy tam raz na tydzień, przepraszam, raz na tydzień, jak mi się udaje, to ostatnio jak przyszła moja mama, to też szybko coś tam poogarniałam. Teraz jak przybyła mama Mateusza, to dwie godziny naprawdę jestem z siebie dumna, bo okna są dalej czyste, więc super. Dzisiaj byliśmy, w ogóle to może małe update'y, bo <laughs> nie wiem, kiedy znowu uda mi się usiąść z wami pogadać. Przy okazji wyprzytulam mojego pieska, który dostaje za mało atencji ode mnie ostatnio i przepraszam ją tak bardzo, ale to było pewne, że tak się wydarzy, jak się pojawi mały mały ktoś. Wczoraj byliśmy ponownie u neurologopedy z małym, bo codziennie wykonuję mu te masaże i ćwiczenia od, i od neurologopedy, i to, co powiedziała pani od po podcięciu. Po podcięciu powiedziała tylko, żeby po prostu masować pod językiem, a od neurologopedy mamy trochę więcej tych ćwiczeń, żeby tam wzmocnić napięcie w policzkach, bo ma trochę osłabienie, osłabione, żeby też trochę więcej e, uczył się ssania z różnych rzeczy, typu palec, butelka i w ogóle. E, no i różne tam ćwiczenia z tym językiem, z żuchwą, żeby ją wysunąć w końcu. I ja mam wrażenie, że jest trochę lepiej. Nie wiem, czy to się właśnie zbiegło z tym, Mati już wam chyba o tym wspominał, że trochę z małym jest lepiej, trochę mniej płacze w ciągu dnia i nie wiem, czy to jest totalny zbieg okoliczności, że miał jakiś skok rozwojowy, który się właśnie zakończył, czy faktycznie tam jakiś związek z tym podciętym wędzidełkiem. Jeśli chodzi o podcięte wędzidełko, to wiadomo, będziemy widzieć największą różnicę dopiero w czasie. Ja mam lekkie wrażenie, że trochę lepiej się przystawia i łatwiej mu się złapać już teraz po tygodniu i trochę szybciej je, co też jest fajne, w sensie szybciej się najada, mam wrażenie. Chociaż wiadomo, czasami on chce sobie posiedzieć godzinę na cycku, żeby się uspokoić, ale czasami jak chce tylko zjeść i widzę, że jest bardzo ciekawski, aktywny, to szybko kończy i chyba nawet się najada wtedy, bo nie prosi potem i nawet jest w stanie zasnąć, tak jak teraz, a całkiem szybko zjadł, mam wrażenie. Także super, no ale moje serce, jak ja mam robić mu te ćwiczenia, które go bolą, w sensie to masaż pod tym wędzidełkiem go boli, no bo tam ma jeszcze bliznę, ranę. I tak to jak on płacze wtedy, to jest po prostu, no łzy mi się cisną za każdym razem, a trzeba to robić pięć razy dziennie, więc możecie sobie wyobrazić mój ból serca, raczej, no jest to straszne. Czuję, jakbym zadawała największą krzywdę swojemu dziecku, a wiem, że robię mu to, żeby mu pomóc.
I po prostu jakby moje serce jest rozdarte na pół. Jednocześnie chcę to robić, żeby mu pomóc, a jednocześnie strasznie nie chcę tego robić. Najchętniej po prostu zatrudniłabym kogoś, kto by pięć razy dziennie przychodził i mu to robił. Naprawdę, straszne, straszne, ale wiem, że robię to, znaczy wiem, staram sobie przypominać, że robię to dla dobra swojego dziecka, dlatego, żeby było potem szczęśliwe, zdrowe, żeby miało te proste zęby, mówiło ry, domykało buzię, mogło lepiej oddychać i w ogóle, i w ogóle, no jakby dużo rzeczy jest związanych z tym wędzidłem, ale to już się nad tym, mam wrażenie, rozgadałam i też na Instagramie dużo o tym pisałam, na którego przy okazji zapraszam, bo tam częściej daję jakieś update'y, bo <laughs> na kamerze nie jest tak łatwo. Próbuję nagrać Q and A od dwóch tygodni, ale cały czas nigdy nie wiem, czy mały zasnął na pół godziny, czy zasnął na czterdzieści minut, czy zasnął na dwie godziny, więc to jest na razie takie do wyważenia, więc chyba to zrobimy po prostu w jakichś totalnych, randomowych momentach, kiedy się da i będzie taka sklejka, więc może nawet po tym, jak ten, ten fragment do vloga nagram, to spróbuję odpowiedzieć na kilka pytań i ewentualnie po prostu będę to na przestrzeni kilku dni nagrywać, bo inaczej nie wiem, a mam pytań z dwieście, <laughs> bo zostawiałyście mi na Instagramie, za co mega dziękuję i uważam, że są mega fajne, więc wolę odpowiedzieć tutaj, żeby było wszystko w jednym miejscu, niż e, na jakichś tam kafelkach na stories. Także tak, to jest tak z update'ów, a inny update jest taki, że dzisiaj byliśmy, znaczy ja byłam, ale byliśmy razem, bo Mati też musiał załatwić jedną rzecz, bardzo fajną rzecz, ale to jeszcze nie możemy mówić o tym. Byłam u lekarza w końcu, bo jestem w sumie, jutro mija siedem tygodni od porodu, więc jakby tydzień temu zakończyłam taki teoretyczny połóg, ale no zgodnie z tym, co powiedział mój lekarz, to pewnie w moim przypadku będzie wszystko tak już super na tip-top za tydzień, czyli tak w, po ośmiu tygodniach, no bo rana prawdopodobnie już się, jakby macica się obkurczyła, w ogóle super, już dawno temu. Blizna po cesarce też jest super. Myślimy, ta, znaczy tak obstawiam, że ta blizna już po, po łożysku się zagoiła, ale tam w środku jeszcze mam szwy, które się goją i przez to wiadomo, jeszcze różne rzeczy tam się dzieją, <laughs> o tak powiedzmy, ale już tak bardzo, bardzo minimalnie. Ja nie odczuwam dolegliwości jakichś za bardzo z tym związanym. Jeśli chodzi o samą bliznę po cesarce, to naprawdę lepiej niż myślałam, aczkolwiek mam tak duże rozejście, to co Wam już mówiłam, że jeszcze chwilę, chwilę to zajmie, zanim zacznę pewnie dźwigać ciężary, chociaż jeszcze czekam na wizytę u Asi, u fizjoterapeutki uroginekologicznej mojej i pewnie wtedy zdecydujemy, co mogę, ale też strasznie chcę już wyjść z domu, nawet właśnie, żeby te robić te ćwiczenia rehabilitacyjne poza domem, bo w domu zawsze jest coś do zrobienia. Albo chcę coś nagrać, albo chcę coś posprzątać, albo chcę zjeść, albo się zająć małym, albo nawet jak on śpi, to ja po prostu chcę siedzieć obok i się na niego patrzeć, bo boję, że jak się zacznę coś ruszać i w ogóle, to zaraz on się obudzi. Więc chyba po prostu wykupię ten karnet na siłownię tylko po to, żeby wychodzić z domu nawet na pół godziny i robić tam te ćwiczenia, które mam zalecone właśnie od fizjo, żeby rehabilitować i to dno miednicy i coś tam, bo ja robię jakieś ćwiczenia rehabilitacyjne na to dno miednicy, ale wiadomo, robię to tak w przelocie i tak bardzo się na tym nie skupiam, że to zdecydowanie nie jest to, co powinno być, bo na przykład robię to w łóżku, gdy mały usypia <laughs> i ja leżę obok niego i wtedy sobie ćwiczę te mięśnie na miednicy. Czy jak wczoraj zasnął, to na dziesięć minut się położyłam na macie, żeby porobić ćwiczenie na te rozejście mięśni brzucha, a też, no nie wiem, może niedługo się wydarzy tak, że on będzie miał tą swoją rutynę, że będzie miał tą poranną drzemkę, bo to był taki idealny scenariusz, że ma poranną drzemkę i ja o tej porannej drzemce mogę sobie nawet w domu tutaj coś poćwiczyć, ale to jest taki, wiecie, perfekcyjny scenariusz, w którym się pogodziłam, że to wcale już tak nie jest, że dziecko idealnie z zegarkiem w ręku zawsze pójdzie ci o tej samej godzinie na drzemkę. Już się z tym pogodziłam i dzięki temu mam wrażenie, że jest i mi lepiej, i temu dziecku jest łatwiej. Po prostu moje dziecko śpi po pół godziny albo nie śpi w ogóle i ja to zaakceptowałam i słuchajcie, nagle, nagle jest lepiej. To też się w ogóle złączyło z tym wędzidełkiem i chyba z tym skokiem rozwojowym i w ogóle. Także tak. No i ogólnie czuję się trochę fajniej dzisiaj, bo no dwa dni była babcia i mimo wszystko to, że mogłam zrobić coś innego niż tylko zająć się dzieckiem, to jest super, ale jeszcze czekam na taki moment, że właśnie będę mogła z nim wyjść z domu, nie przejmować się, czy będzie ryczał na spacerze cały czas, czy, czy nie, czy będzie sobie oglądał, czy będzie spał, czy będzie nie spał, czy będzie płakał, czy będzie nie płakał. Takiego trochę zajawki z poprzedniego życia, bo mimo wszystko jakby wiem, że to już nigdy nie będzie to samo, ja sobie zdawałam z tego sprawę, zdecydując się na dziecko, absolutnie. Ale wiecie, taki, żeby mieć taki moment dla siebie nawet z nim, że mogę, nie wiem, wsadzić go do samochodu, zabrać ze sobą gdzieś na miasto i sobie spędzić z nim razem czas, nie siedząc w tych czterech ścianach na tej kanapie, bo ja mam wrażenie, że ja puszczam korzenie na kanapę, moja dupa się robi płaskim naleśnikiem od tego, mięśnie brzucha się osłabiają, wszystko się osłabia, plecy mnie bolą, wszystko mnie boli bardziej niż kiedykolwiek w moim życiu, bo po prostu cały czas tylko siedzę albo noszę i wszystko w tej pozycji, więc no tak po prostu takiego, żeby to życie poprzednie, ale wsadzić jego w to i jakoś to wszystko połączyć, bo na razie to jest jakby było tamto życie i teraz jest nowe życie, a ja chciałabym to jakoś, żeby... Nie, nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Ja się strasznie pogubiłam już sama w tym, co mówię, ale no chyba rozumiecie, że teraz to jest takie życie, które jest zupełnie odmienne od mojego poprzedniego i nie, nie, nie spodziewam się, że to poprzednie wróci, ale chciałabym, żeby chociaż trochę rzeczy z tego poprzedniego życia dało się wkleić w to nowe. O, może tak to podsumuję. Coś tam zaczął się chwilę przewracać, więc wybaczcie na chwilę, idę sprawdzić, co się dzieje w pokoiku. Generalnie się obudził, ale jeszcze chwilę leży, więc chyba wyciągnę sobie w tym czasie swoje pudło jedzeniowe. Co my tu mamy? Tofu butter masala z ryżem basmati i czarnuszką, czyli mój obiad na dzisiaj. Niech sobie tu chwilę poleży, zaraz go będę odgrzewać, bo coś czuję, że znowu będzie on jadł razem ze mną. To jest w ogóle też taki nowy skill, który posiadam, czyli karmienie dziecka jednocześnie jedzenie. To jest wszystko możliwe tylko i wyłącznie dzięki poduszce do karmienia. Polecam. Oho, już słychać. Już słychać bąbelka. Idę, synku, idę. Idę, mój skarb. No już, już, już. Przepraszam was, moi drodzy. Koniec gadania, koniec gadania.